Hej, hej, witam na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam dwanaście palet, które wyjęłam sobie tutaj na toaletkę właśnie na ten okres wiosenny. Nie ma oczywiście koloru czy palety konkretnej, której nie użyję, bo, bo jest wiosna. Jest to raczej taka forma inspiracji i korzystania z tego, co mam w swoich zasobach, wyciągania palet, które może długo były nieużywane, bo ciągnęło mnie w jakieś inne kolory, czy w ogóle do innych marek, do innych formulacji. Przeszłam więc przez te moje szuflady i wyciągnęłam dwanaście palet, które uważam zasługują na szczególną uwagę właśnie w tym okresie wiosennym. Nie jest to żaden ranking, nie są to żadne ulubieńce, po prostu <laughs> zestaw dwunastu palet, które ja osobiście wyjęłam dla siebie. Ale pomyślałam, że być może będzie to jakaś inspiracja dla Was, być może macie te palety albo podobne palety, może przypomni Wam się jakiś kolor czy zestawienie kolorystyczne, które lubicie właśnie w tym momencie w roku używać. Nic głębszego, słuchajcie, w tym nie ma, także po prostu dla tych, którzy lubią gadać o paletach, ja i mam nadzieję większość z Was, jest to po prostu kolejna okazja do porozmawiania o nich. Kolejność, tak jak mówiłam, jest tutaj totalnie przypadkowa. Mam tutaj też dosyć duży rozrzut, jeżeli chodzi o palety luksusowe, marek luksusowych oraz indie. Jest też spory rozrzut, jeżeli chodzi o rozmiar, ponieważ mam palety czterocieniowe oraz paletę, która ma, nie wiem, chyba z trzydzieści. Nawet trafiłam, słuchajcie, równo trzydzieści cieni. <laughs> Nie spodziewałam się, strzelałam tak naprawdę. Dobrze, także co sięgnę, to po prostu Wam pokażę. I zacznę może od mojej najnowszej chyba palety w tym zestawieniu. To będzie Adept Cosmetics Cyborg Choir. To jest paleta, którą udało mi się już raz Wam pokazać na kanale. Poza kanałem użyłam jej jeszcze tylko raz, także jest to naprawdę <laughs> nowa, nowa paleta. Natomiast ja jak ją po raz pierwszy zobaczyłam, to po prostu mówię, o, to jest Wielkanoc w palecie. Wielkanoc i wiosna oczywiście. Natomiast jest to taka paleta, która niezwykle kojarzy mi się typowo z Wielkanocą. Nie wiem dlaczego, ale po prostu takie mam skojarzenie. I dlatego też postanowiłam ją właśnie zatrzymać dłużej na toaletce, bo wydaje mi się, że ona będzie bardzo fajna na wiosnę. Jest sporo tutaj jasnych błysków, takich typu holo, więc da mi też trochę tego ekstra błysku, którego potrzebuję. Mam tutaj sporo palet takich bardziej, no nie chcę powiedzieć stonowanych, tak, ale jeżeli chodzi o błyski, to jest najbardziej szalona paleta w tym zestawieniu. I wydaje mi się też, że jest to kolorystycznie najbardziej inna paleta w tym zestawieniu, ponieważ jest tutaj sporo niebieskości, sporo fioletów. Reszta, mam wrażenie, jest totalnie w innym świecie, więc tym bardziej potrzebuję czegoś innego i właśnie tą paletą będzie Adept Cosmetics. Jako drugą wyciągnęłam paletę, której właśnie nie było mi dane użyć aż tyle, jakbym chciała. Jest to Glaminatrix Cosmetics Rich Romantic. To jest paleta, którą kupiłam zimą i ona po prostu zimą mi no, nie leżała. <laughs> Użyłam jej kilka razy, głównie sięgając tak po jeden cień tu i tam, żeby wykończyć jakiś inny makijaż, natomiast nie zrobiłam, słuchajcie, do tej pory żadnego makijażu tylko i wyłącznie tą paletą, a ona po prostu krzyczy wiosna. Także postanowiłam, że ona koniecznie musi się znaleźć w tym zestawieniu i koniecznie musi leżeć tutaj na wierzchu do użycia.
To był taki pewniak, jeżeli chodzi o, o to zestawienie i o to, co właśnie wyjmę do tego zestawienia. Bo kilka palet, muszę przyznać, miałam takich um, od razu. Nie musiałam nawet do tych szuflad sięgać, wiedziałam, że ta, ta i ta paleta musi się tu znaleźć. Natomiast o kilku mi się przypomniało. <laughs> Także fajne w ogóle ćwiczenie. Jeżeli ktoś ma większą ilość palet i nie wie, czego użyć, to polecam. I taką właśnie paletą, o której trochę zapomniałam, przyznaję się, i jest mi głupio, ale jednak, to była Natasha Denona Triochrome. To jest paleta, która swego czasu po prostu rządziła na moich oczach, ale już od dawna nie. Bardzo dawno jej nie używałam i uważam, że wiosna to jest też idealny moment, żeby ją wyciągnąć. Tonacje tutaj grają pierwszą rolę, uważam. Kolorystycznie oczywiście też jest to bardzo ciekawa paleta, natomiast uważam, że tonacja tej palety jest bardzo, bardzo inspirująca i bardzo oryginalna. Nie mam zbyt wielu tego typu cieni, ponieważ wiele z nich jest no jakby na pograniczu pasteli, ale nie jest takim typowym pastelem. Pokażę Wam później, ponieważ mam tutaj jedną taką typowo pastelową paletę. Bez pasteli nie ma generalnie wiosny. Mam nadzieję, że wszyscy to wiedzą. Ta natomiast ma troszeczkę w sobie jakby dymu. <laughs> Nie wiem, jak to ująć, ale taka, takie mam wrażenie właśnie, że to jest taka paleta z wiosennego ogniska. Boże, ale dzisiaj metafory rzucam, to naprawdę. Jeżeli chodzi o te błyski, bo tutaj te błyski są no, multichromami, natomiast są to multichromy w wersji Nataszy Denony, w wersji takiej bardzo lightowej, dlatego nie zaliczam tej palety do żadnych szalonych tutaj właśnie błysków, od tego mam Adept. Natomiast bardzo lubię tutaj na pewno ten skarab, uwielbiam, po prostu mam go też w wersji płynnej i jest to jeden z moich ulubionych takich zielonych multichromów. Tych, przyznam się, nie używam za często, po prostu są dla mnie za delikatne, ale może skuszę się właśnie na coś bardziej delikatnego tej wiosny. Kolorystycznie przepiękne, mam nadzieję, że zgodzicie się ze mną, że to jest paleta idealna na wiosnę. I to nie jest koniec Nataszy. Nataszy mam jeszcze tak naprawdę dwie inne palety. Nie mogłam się powstrzymać, myślałam, czy ją tutaj włożyć, czy nie włożyć, bo mówię, trochę jest mała. Mini Retro. Mini Retro bardzo, bardzo kojarzy mi się z wiosną. To jest też paleta, która jest w moim projekcie Pan, także tym bardziej chciałam, żeby tutaj leżała na wierzchu, ale po prostu sama jej uroda, sama kolorystyka sprawia, że ona jest idealna po prostu na wiosnę. Róże są przepiękne, w ogóle bardzo lubię róże takie, no właśnie takie niewymuszone, nie takie klasyczne, wściekłe róże, czy idące w stronę fuksji, czy takie bardziej napigmentowane, tylko tego typu różane odcienie właśnie na wiosnę są, uważam, znakomite i mam tutaj też jeszcze kilka takich propozycji właśnie bardziej różano-mauve, powiedzmy, ale również ta zieleń. Ta zieleń jest przepiękna, ona znowu nie jest krzycząca. Wiecie, że ja uwielbiam zieleń generalnie w każdy dzień i w każdy miesiąc, każdą porę roku, każdą pogodę. <laughs> Zieleń jest generalnie fantastyczna na każdą okazję, ale tego typu zieleń, właśnie taka lekko przybrudzona szarością, ale jednak nie grunge'owa, przepiękna, zwłaszcza z takim różem delikatnym, no cudowna. Mam chyba nawet makijaż tą paletką gdzieś na swoim kanale. No i już, żeby może zamknąć temat Nataszy Denony, nie mogłam się też powstrzymać, żeby nie wyjąć Retro Glam. Będzie kilka zielonych palet w tym zestawieniu, no bo słuchajcie, no ja Ja uwielbiam zielenie, nie mogę się powstrzymać. Ona w sumie tak, widzicie, no jest to jakby trochę starsza siostra właśnie mini retro, mimo tego, że nazwy mają trochę inne. Znowu mamy połączenie różu i zieleni, natomiast te zielenie i róże są bardzo takie pastelowe, bardzo zgaszone, bardzo delikatne. Z tej palety najbardziej mam taki ulubiony właśnie makijaż z samymi zieleniami. Wychodzi bardzo piękny, bardzo taki klasyczny mam wrażenie. To jest taka zieleń w wersji klasycznej. Z tą paletą chciałabym zrobić jakiś osobny film, ponieważ uważam, że została trochę niesłusznie zepchnięta na dalszy plan, jeżeli chodzi o palety Nataszy. Mam wrażenie, że sporo ludzi jej nie pokochało i trochę mnie to boli. Słuchajcie, to jest piękna paleta, uważam, że należy jej się więcej uwagi, więc postanowiłam, że zrobię z nią jakiś osobny film, tylko jeszcze myślę jaki, ponieważ nie chciałabym, żeby to było takie typowe X makijaże paletą. Coś innego bym chciała z nią zrobić. Jeżeli macie jakiś pomysł, to dajcie znać. Może jakieś palet bingo albo coś, coś takiego, wiecie, fajnego po prostu, coś, coś innego. Także retro glam koniecznie, koniecznie musi być na wiosnę. I co? Może zmienimy trochę kolorystykę, zostawimy te zielenie na, na trochę później i zmienimy też rozmiar, ponieważ teraz Wam pokażę czwóreczkę. Czwóreczkę od Y S L to jest wersja, yy, wersja, mówię, wersja kolorystyczna czterysta Babylon Roses. I tutaj właśnie wchodzimy w te różane róże, yy, troszeczkę mauve, troszeczkę yy, różu. Bardzo romantyczna paleta. Ona mi się w ogóle mega kojarzy właśnie z taką jakąś romantyczną randką albo spacerem w deszczu w jakimś parku. Wiosennym deszczu oczywiście. Nie wiem, słuchajcie, skąd te skojarzenia dzisiaj naprawdę. Uważam w każdym razie, że jest to jedna z najbardziej takich romantycznych palet. To też jest takie właśnie zestawienie, o którym kiedyś myślałam, o takich paletach romantycznych, ale pomysł upadł dosyć szybko, bo wybierałam ciągle te same kolory, więc mm, muszę o tym jeszcze <laughs> pomyśleć. Ale ta w każdym razie paleta bardzo, bardzo mi się podoba do takich bardzo lekkich makijaży, takich zmysłowych, eterycznych. Tutaj dużo nie zrobimy generalnie. Tutaj nakładamy w sumie albo wszystkie cztery, albo może dwa cienie naraz i to jest wszystko. Natomiast muszę przyznać, że w tej palecie zawsze czuję się tak um, dziewczęco po prostu. Także uznałam, że na wiosnę też będzie bardzo fajna i muszę jej dać trochę więcej uwagi, bo przyznaję, że jej siostrze, czyli numer sto Stora Dolls, poświęcam dużo więcej uwagi. Także na ten moment w roku postanowiłam wyjąć właśnie Babylon Roses. Jeżeli chodzi o takie różane tematy, to zdecydowałam się wyjąć jeszcze jedną paletę, która no, idealnie się wpasowuje w ten klimat właśnie różanych y, historii, a której nie używałam już bardzo długo. Bardzo długo, wstyd powiedzieć ile. I to jest Patrick Ta y, i moje odbicie. <laughs> Major Dimension dwa. I to jest właśnie ta wersja taka różana dwójeczka. W numerze jeden mam już jakąś pleśń, także jedynki nie używam. Jedynka poszła sobie do, do szafy, bo Próbuję zobaczyć, co z niej wyrośnie. Taki mój wewnętrzny chemik i naukowiec po prostu potrzebuje trochę więcej danych. Natomiast tutaj nie widzę żadnych zmian w formulacji, wszystko wygląda w porządku, więc wydaje mi się, że jeszcze spróbuję jej trochę poużywać, dać jej trochę więcej uwagi, zanim się zepsuje. Bo jak widać, formuła Patricka Ta nie wytrzymuje próby czasu. Mam sporo palet nawet w tym zestawieniu, które są starsze od tej, chociażby nawet ta Natasha Triochrome, a tam nic się nie dzieje. Także wydaje mi się, że jej czas przemija szybciej <laughs> niż innych palet i po prostu muszę jej poświęcić trochę więcej czasu, a że kolorystycznie idealnie się spina z wiosną i z tym, co Wam właśnie teraz mówię o tym romantycznym vibe'ie, no to wyjęłam sobie Patricka Ta. Według mnie nie ma też wiosny bez kolorów pastelowych i tutaj już absolutnie wszystkich pasteli, abstrahując, czy to jest niebieski, czy zielony, czy żółty, czy różowy właśnie. I jako taką mm, paletę pastelową na ten sezon wyjęłam sobie Blend Bunny Sickly Sweet. To również jest paleta w moim projekcie Pan, powiedzmy. Także wszystko się razem spina i muszę Wam powiedzieć, że ta paleta zaskoczyła mnie sto razy bardziej niż sądziłam. Ona mi się w ogóle od początku bardzo podobała. Bardzo podobała mi się ta kolorystyka, to, że jest taka, wiecie, rozrzucona. Jakoś bardziej mi to inspiruje niż jak jest wszystko tak ułożone po kolei. I ja do tej palety sięgam bardzo często. Bardzo często sięgam tylko tak, żeby, wiecie, jeden, dwa kolory coś tam wykończyć, właśnie wyblendować. No od tego uważam są pastele, nie tylko żeby tworzyć takie bardzo jasne, delikatne makijaże, ale żeby właśnie wspomóc się nimi w makijażach takich bardziej mm, kolorowych. I do tego najczęściej jej używałam, ale stworzyłam też kilka makijaży tylko i wyłącznie tą paletą, ponieważ ona poza tymi pastelami ma też kilka bardzo fajnych, ciemnych cieni. Właśnie na przykład ten fiolet jest przepiękny, mamy przepiękną butelkową zieleń, obłęd. Mamy granat, mamy brąz. Jest generalnie z czego wybierać i czym ten makijaż przyciemnić, także zdecydowanie nie jest to paleta taka typowo pastelowa, monotonna, jednotonna, tak naprawdę powinnam powiedzieć. Da się nią zrobić bardzo dużo i jakościowo jest też przepięknie, to jest Blend Bunny, chyba nikt nie jest zdziwiony. Jedna naprawdę z moich, wydaje mi się, lepszych takich decyzji zakupowych w tym roku. To jest zresztą taki pomysł na film, który też we mnie już kiełkuje od jakiegoś czasu i chciałabym zrobić takie zestawienie produktów, nie tylko palet, ale w ogóle produktów kosmetycznych, które kupiłam w tym roku, albo no na przełomie roku w każdym razie, i które najbardziej mi się sprawdzają, które używam najczęściej. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć taki film, to chętnie coś takiego nakręcę. A ja przechodzę do następnej palety. Wrócimy trochę do zieleni. Oden's Eye z, we współpracy z Anielką Lindqvist, paleta Hela, paleta limitowana, ale która powróciła, czy nie, powróciła w pudełkach tych Mystery Box chyba tak. W każdym razie <laughs> tutaj uwielbiam, uwielbiam zielenie z tej palety. Są takie bardzo radosne dla mnie. Po prostu patrzę na nie i od razu dziób mi się uśmiecha. Znowu mamy właśnie te trawiaste zielenie, trochę bardziej limonkowe, trochę bardziej żółte.
Jest, jest z czego wybierać. Jeżeli chodzi o tą dolną połowę, przyznaję, że używam jej rzadziej. Lubię te błyski, które tutaj są. Róże. No znacie moje zdanie na temat róży. <laughs> Ale, ale właśnie na kanale Green Tea u Agnieszki widziałam ostatnio przepiękny makijaż właśnie w połączeniu zieleni z różem i zainspirowało mnie to, żeby zrobić coś podobnego, także no muszę w najbliższych dniach znaleźć na to czas i bardzo możliwe, że właśnie tej palety do tego użyję, żeby połączyć zieleń z różem, bo wyglądało to, Agnieszko, obłędnie na Tobie. Także tą paletę wybrałam dlatego, że ona właśnie tonacyjnie jest bardziej żywa niż pozostałe tutaj, które wybrałam. Plus daje mi tą taką, wiecie, radość z trawiastej zieleni i tego też na pewno będę potrzebować wiosną, w każdej porze roku tak naprawdę. I kolejną paletkę już nawet zdążyłam użyć yy, chyba przedwczoraj, bo wyjęłam sobie tą, tą kubkę kilka dni wcześniej. I to było Paco Rabanne, czy Rabanne tak naprawdę, Paradise Lost Then Found. To jest taka cudowna, zielona historia kolorystyczna, malutka. Mamy tutaj tak naprawdę tylko jeden mat i jest to kremowy, wiecie, że uwielbiam kremy, kremowa formuła zielonego matu oraz trzy przepiękne błyski. Makijaż robi się tym dosłownie w trzy sekundy. No dobrze, może nie dosłownie, ale bardzo, bardzo szybko. Ten kremowy macik jest absolutnie bezbłędny. To jest chyba mój w ogóle, słuchajcie, ulubiony kremowy mat, jaki mam. I mówię to z całą świadomością, według mnie przebija nawet Nataszę. To, jak łatwo się po prostu nim pracuje, jak łatwo on się blenduje, ale też jak łatwo mogę go dopakować i zrobić z tego taką intensywną, ciemną zieleń. Czapki z głów, naprawdę czapki z głów. Muszę się na poważnie przyjrzeć Paco Rabanne. Nie Paco, Boże, ciągle będę mówić Paco, to jest Rabanne. Muszę się bardzo poważnie przyjrzeć Rabanne i spróbować trochę więcej rzeczy. Czy to jest kwestia, wiecie, tej konkretnej palety, czy to jest po prostu ich formulacja, bo no naprawdę bardzo mnie zaskoczyła. Plus te zielenie są przepiękne, też znowu takie mamy bardziej taką żywą zieleń, znaczy żywą, nie jest taka bardzo żywa, ale widać, że jest zielona w każdym razie. Mamy też taką piękną, zgaszoną zieleń do takich bardziej stonowanych makijaży, no i przepiękny, błyszczący cień, który ma też w sobie taki zielony hint, ale generalnie jest ym, też naznaczony takim złotkiem. Przepiękna, przepiękna formulacja, przepiękna kolorystyka. Właśnie kilka dni temu jej użyłam i czułam się znakomicie w tych kolorach. No i teraz już odwracając się od zieleni i idąc bardziej w stronę różów, znowu różów, ale nie takich bardziej różanych, tylko bardziej fioletowych różów. Wicked Widow, paleta Lovesick, to malutkie cudeńko. Format i rozmiar tej palety jest po prostu genialny, uważam. Bardzo lubię do niej zaglądać, nawet w nowościach ostatnich też miałam tą paletę właśnie na oczach. Uwielbiam ten cień zwłaszcza, Letting Go. Przepiękny, głęboki róż, taki naznaczony trochę czerwienią.
Cudo, naprawdę cudo. O dziwo z tym różem się bardzo lubię. Też miło mi się nim pracowało i w połączeniu z tym w ogóle idealne połączenie. Błyski ładne. Ciągle nie użyłam tego. Nie mogę jakoś znaleźć makijażu, do którego będę czuła potrzebę wrzucić ten, ten niebiesko-fioletowy błysk, ale może się uda, może połączę ją jeszcze raz, ponieważ y, lubię ją łączyć z Blend Bunny. Ale w sumie z Blend Bunny wszystko teraz łączę, więc może to nie jest dobre porównanie. W każdym razie paletka przepiękna, znowu taka bardzo radosna, trochę dająca mi więcej fioletu, ale też różu, no róż w innym wydaniu, nie takim różanym właśnie jak Patrick Ta, tylko takim bardziej dosłownym, jak ja to lubię mówić. Bardzo, bardzo przyjemna formuła, bardzo przyjemna paletka, no i też taka, no wiosenno mi się kojarzy. I ostatnia paleta to jest to, co mam w tej chwili na oczach. Nie wiem, czy wygląda to wiosennie, czy nie, chyba nie do końca, chociaż nie wiem. W każdym razie jest to paleta od Pat McGrath, to jest Mothership numer osiem, Divine Rose dwa. Wygląda w ten sposób. Paleta, która też bardzo mi się kojarzy z wiosną. Ja ją generalnie kupiłam no już dawno po czasie, kiedy ona wyszła, chyba też wiosną albo na przełomie zimy właśnie i wiosny. I nie mogłam się od niej wtedy oderwać. Była po prostu magiczna i zaczarowała mnie do reszty. Także wyciągnęłam ją, ponieważ chciałabym upewnić się, że w dalszym ciągu ta magia w niej jest, że w dalszym ciągu uwielbiam nią pracować. Tonacyjnie jest to też trochę co innego niż tutaj Wam pokazałam. Mamy tutaj też trochę właśnie takiego mm, różanego koralu, trochę brzoskwinki w tym wszystkim tutaj siedzi. Jest generalnie tutaj sporo też możliwości. Jest piękny y, duochrom, taki fioletowo-zielony. Mamy piękne żółte złoto, które też mam wrażenie, że nie występuje w żadnej tutaj tej palecie, którą Wam pokazywałam. No i jest to Pat McGrath. Chciałabym więcej używać moich Mothership, zwłaszcza teraz, kiedy decydują się ich losy i no muszę się upewnić, którą zostawić, a którą nie. Także na wiosnę wybrałam sobie Divine Rose dwa. I to już wszystko. Wszystkie dwanaście palet Wam pokazałam. Dajcie mi znać, co myślicie, jakie Wy palety lubicie używać wiosną, albo może jakie kolory. Czy w ogóle są kolory, które bardziej Was inspirują w tym czasie, czy nie? Czy używacie wszystkich? Ja generalnie wiecie, nie zamykam się na żaden kolor, to jest po prostu takie luźne zestawienie palet, po które chciałabym teraz więcej sięgać, a, a jak wyjdzie, to oczywiście zobaczymy. Mam też osobny kosz tutaj z nowymi paletami i z paletami, które są w moim projekcie Pan. Także do wyboru, do koloru. Najważniejsze to po prostu się tym bawić, bo makijaż według mnie to jest zabawa. I czy robimy bardziej taki klasyczny makijaż, jak mam dzisiaj, czy kładziemy po prostu wściekłą zieleń na, na powieki, to w dalszym ciągu jest tylko zabawa i w dalszym ciągu usuwamy to na koniec dnia. Także nie przejmujmy się tym. Jeżeli macie ochotę nałożyć coś wściekłego albo macie ochotę używać nudziaków przez cały rok, wszystkie chwyty dozwolone naprawdę. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Czekam na Wasze komentarze poniżej, a ja teraz zmykam. Życzę Wam przemiłej reszty dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!